Mam już dość osób, które mówią mi dorośli.
Dobra, tam kolega pierwszy podniósł rękę.
Yo, N M P...
Odwijają same się, nawet nie słyszę, weź poratuj bratku. Jeden kuleje na pokaz, z pracy do domu nie przy...
Ale jesteś kochany. Zdrówko twoje. Dziękuję. Ja pierdolę. Zajebiście, nie? Kurwa, dzwonię do niego, że jestem pod jego furą i zawieź mnie do domu, on tu już idzie. O kurwa, idzie, kurwa! Kurwa.
Pogadamy, jak włączysz kamerę.
I ja pierdolę. Siemanko wariacy, tu Żaba Ziomek. Idę właśnie na koncert Kaliber czterdzieści cztery na Zatoce Miłej w Olsztynie. Imprezka nad samym jeziorkiem, także będzie zajebiście. Będzie na saporcie mój ziomek Flips, Karolek, M P K Ultra. No i co, może ja zrobię jakiegoś vlogasa, także zapraszam do oglądania. Bang!
Gdy obudzisz się, to wstać możesz, tak to leżysz, nie ma kiedy oka zmrużyć, a otworzyć jest kiedy układa się wszystko, nie do snu, a po kolei.
A tak to leży. A po kolei. Mamy tutaj M P K Ultra dwa, produkt jest cztery trzy dwowany. Można tego słuchać dzień i w nocy. Dobra, raz, dwa, trzy.
Ty, bo znalazłem w plecaku jeszcze parę.
Uuu, jest tu jeszcze kilka.
I są tu różne.
Ej, mamy tu jeszcze kilka płytek.
Jest jakaś jedynka, jest jakaś dwójka.
Patrzcie, to jest N M P K. Dobra, tam kolega pierwszy podniósł rękę.
Yo, N M P K jest na bitach naszego przyjaciela z y, południa, z Pszczyny, Norasa. Pozdrawiamy go serdecznie.
Dobrze, fajnie, że już jesteście tu z nami pod sceną. Dobra, damy jeszcze jedno hopla, pyk, pyk, pyk. Ach, biją się, biją się, słuchaj, jest świetnie.
To nie o to chodzi, żeby się bić, chodzi o to, żeby...
Chodźka emocjami z tłumu się nakręca.
Na świeca.
W tej jaskini mnie już nie ma, nie obchodzi mnie ten teatr. Życie w radości polecam. Nie daj sobie mówić, że wyboru nie masz.
Nie daj se mówić, że wyboru nie masz, byłeś wcześniej, jesteś teraz, tego nie lekceważ.
Teraz Wiejski autentyk, rapu majstersztyk.
Iskra, ale
Ale wierci wuj.
Ja, ja chcę tylko was, Boże daj sił mi, ja nie chcę umierać przez połamane kości. Ujrzałem twą twarz, wybacz, zapocony cały ciało. Ta branża to tylko dzieło szatana, dlatego ty znów tu diabelski młyn.
Diabelski nikt nie ma prawa cię sądzić, że sądzi.
Nikt nie ma prawa cię sądzić, tylko udają, że sądzi. Te gnioty z twojego miasta czekają, żeby tylko w życiu namącić. Pełno słów, każda leci na żeton. Strzał w pysk, jakbyś dostał maczetą. Hola, G T W na mapę, cześć. Hola, tylko z nimi będę jeść przy jednym stole w biznesowym wagonie. A fake całym sercem pierdol. Pół roku leżenia po wypadku do mnie mówi, że mam ogolić się jaki żołnierz. Kop na pyski i ciało w torbę. Oby nie mógł spać spokojnie jak ja, kiedy chciałem się kurwa chlastać. Czułem zapach, ale nie widziałem miasta. I to się dzieje tu i teraz, falą płynie moje flow. Moje flow. Będzie sztorm, będzie storm, będzie storm. Nie będę się oszukiwał, że nie na mnie czeka tron.
Ubrany tył naprzód, to już rutyna, nie dzieło przypadku. Skary odwijają same się, nawet nie słyszę, weź poratuj bratku. Jeden kuleje na pokaz, z pracy do domu nie przynosi kwiatów.
No i kurwa, tak właśnie się kończą melanże, tu spotkałem ekipę, kurwa. No i co, mordeczki, kupicie mi jakieś żetony?
Żetony idziemy grać zaraz.
No kurwa, kupcie mi coś.
Umyj dupę kalafiorem.
Mord. <laughs> Kurwa. Jest wujas, główny zadymiarz imprezy. Ej, wujas, weź mi browara tam sprzedaj bez kolejki.
Kurwa, zawsze coś chcę.
<laughs> Wujas! Kurwa, ale jesteś kochany. Zdrówko twoje.
Dziękuję.
Ja pierdolę. Zajebiście, nie? <laughs> Piwo mi kupił, no kurwa, ogarnął mi piwo, nie? Nie stoję w kolejce.
Napadało coś do śniegu, idę na ślizgawkę. Biorę ze sobą kolegów, bo razem zawsze raźniej. I lecę bokiem, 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 bo tak jest najfajniej. Chłopcy pod... Dzisiaj piję, ci się łamie w szyję, tak żebyś pod... Krew, którą pompują nasze serca, może być zatruta i może z tego tytułu powstaje kolejna. Mam już dość osób, które mówią mi dorośli.
Ludzie to małpy i świnie, kurestwo nie jedno oblicze ma i nie jedno imię. Ja wolę taniec gibonem niż kurwa taniec po linie. Po prostu w dupie mam ćpanie, wolę pogrążyć się w dymie. Kiedy się wkurwię, tańczę z gibonem, kiedy świętuję sukces. Tańczę z gibonem kiedy, tańczę z gibonem wtedy, tańczę z gibonem, kiedy biegam z mikrofonem. Browar, nie chcę do końca zwariować. Tyle jest życia przede mną, chcę wszystko zobaczyć, wszystkiego spróbować. Jest jezioro, zjara się i będzie wesoło. Nawet kurwa gdyby nie było wody, żeby się zjarać nie ma przeszkody. Pierdolę farmazon ci na ucho. Nie no tak naprawdę on mówi, leci jak U F O.
Usłysz mój głos, człowieku! jeden dziewięć dziewięć sześć, rok nie minęło pół wieku, lecz już jesteśmy tu. To nasz wysiłek nam pomógł, to jest Kaliber.
Dawno, dawno temu w odległej galaktyce trzech młodych koleżków z miasta Katowice założył skład, który robił psychorap i zaznaczył swój wkład w całej polskiej muzyce. Ja mam, ty masz, on ma, ona ma, ono ma, wy macie, my mamy, my mamy nieodwracalne zmiany. Jak to? Widzieliśmy się przecież niedawno. Jeden raz, drugi raz, trzeci już nieładnie. W końcu brat nie ma już miłości dla mnie.
Normalnie o tej porze, porze się po mieście, normalnie o tej porze, słuchajcie, jest gorzej. Z miejsca na miejsce.
Baku to jest, to jest, to jest skład. Baku, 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 baku.
Baku, baku to jest skład. Raz, dwa, teraz, dwa,
Mój brat powie, co jest nie tak. Kiedy jeżdżę, przejebane mają ludzie na spacerze.
Tak,
Kiedy padam z kumplami i mieszkam na kwaterze. Zielone fale, rym składam w dobrej atmosferze. Dwa, to jest próba mikrofonu. Wiem, po co mówię, czemu mówię, co i komu. Znam to, co robię, tak jak znam drogę do domu. Do mieszkań się dostaję, nie używając łomu.
Karpaty anioł się na ziemię powiedział: nigdzie stąd nie pójdziecie, to więzienie. Choć więzień to macie zatrzęsienie. Jesteście sami jak stoi na antenie. Od dwóch tysięcy lat porządkujecie świat według zasad, w trybie których jest tu purytan.
Hip-hop wyrasta od miasta do miasta, dwadzieścia cztery godziny na dobę, dobry beat.
Chodź, to co słyszysz, nie od razu ja skleiłem. To rozłoż sekwencji do wyrazu pryskam. Tak jak od ogniska iskra i stamtąd błyskam. Znany głos, nieznajomy z pyska. Czyżby
Kaliber! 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 Kaliber!
Gdzie dorośli, gdzie dzieci, gdzie się wszyscy podzieli? Kurwa, jak pełno ich jest dzień biały.
Teraz nikogo nie ma, jakby na złość tobie. Światła już dawno pogasły w każdym oknie.
Jest siemas, siemano, siemas!
Normalnie o tej porze, chodzę się po mieście. Normalnie o tej porze, raz lepiej, raz gorzej. Zazwyczaj jak żaba skacze z miejsca na miejsce. Dzisiaj to nie przejdzie, do domu wrócę wcześniej. Wczoraj, wczoraj, przy fajce i butelce, po którą trzeba stać w kolejce. Było więcej kobiet, wszystkie były piękne. Tak, lepiej jak jest więcej, może by coś dzisiaj, ale ja umywam
Ej, zobaczcie, jakiego mam farta. Jechałem na imprezę, spotkałem ziomka, podrzucił mnie, a teraz spotkałem ziomka z taksy i kurwa dzwonię do niego, że jestem pod jego furą i zawieź mnie do domu, on tu już idzie. O kurwa, idzie, kurwa, mój szef, ty! Idzie mój szef, kurwa, siema mordo, ty! Zawieź mnie na chatę, nie? I ja, ja mam takiego farta, że chuj, nie? Ej, kurwa, ja pierdolę, nie? Ale was kocham, mordy, idę wam wisie zero, ale jesteście kochani, kurwa.
Pogadamy, jak włączysz kamerę.
I Ja pierdolę.